Jak przedstawia się kwestia e, rozmów dotyczących notyfikacji pomocy publicznej dla górnictwa?
Mieliśmy już trzy spotkania z Komisją Europejską. Były to bardzo konstruktywne spotkania. Jestem, jak to wielokrotnie podkreślałem, optymistą. Otrzymaliśmy teraz około czterdziestu pytań. Mamy czas do końca miesiąca odpowiedzieć na nie. Są to bardzo techniczne pytania dotyczące montażu, mo-, modeli finansowych, kwestii bardzo już technicznych i po udzieleniu, przesłaniu odpowiedzi dojdzie do następnego spotkania. To nie jest proces łatwy, e, ale jestem cały czas optymistą.
No, wiele osób wskazuje, że dyrektywa e, Rady Unii Europejskiej z dwa tysiące dziesiątego roku no, jednoznacznie wskazuje, że można tę pomoc skierować do kopalń, które będą podlegały likwidacji do roku dwa tysiące osiemnastego, więc czy tutaj jest jakaś możliwość manewru?
Chodzi o decyzję Rady z dwa tysiące dziesiątego roku, która de facto głównie limituje kwestię dopłat do wydobycia węgla w kopalniach, które są przeznaczone do wygaszenia, do likwidacji. U nas nigdy takiego przypadku nie było do tej pory. Ten limit, który, e, został wyznaczony na poziomie dwa tysiące dziesiątego roku, de facto, e, jest limitem dla Polski o tyle sztucznym i innym niż dla krajów takich jak Niemcy i Hiszpania, ponieważ myśmy nigdy do produkcji węgla w S R K nie dopłacali.
A proszę mi powiedzieć, jeżeli chodzi o kompanię węglową, e, niebawem ona w obecnej postaci przejdzie, odejdzie w zapomnienie, e, ma być, ma powstać nowa kompania węglowa składająca się z jedenastu kopalń. Czy tutaj pan minister jest optymistą, jeżeli chodzi o, e, tworzenie tego nowego podmiotu?
Do końca czerwca, zgodnie z harmonogramem, jedenaście podmiotów ze starej K W mają być przeniesione do tak zwanej nowej kompanii węglowej. Wszystko idzie zgodnie z planem. Jest umowa przedwstępna na cztery rybnickie kopalnie już z węglokoksem R O F podpisana. E, cały czas jesteśmy w fa-, e, na etapie rozmów z inwestorami finansowymi i branżowymi. Przypomnę tylko, że według modelu finansowego przedstawionego przez zarząd, e, potrzebne będzie dwa miliardy złotych kapitału na lata dwa tysiące piętnaście i szesnaście. Jestem optymistycznie nastawiony.